No i już wisi. Wszystko zamontowane. Już działa. Tutaj rurka, jeszcze ją tylko trzeba umocować do ściany. Przewodu trochę było za dużo, ale zwinęliśmy tutaj z boku i na razie będzie tak, jak jest. A to nie przeszkadza. No i tutaj w środku już jest jednostka wewnętrzna. Już działa, grzeje. Jeszcze tylko tutaj wisi kabel. Trzeba będzie go jakoś wziąć w korytko takie i zamontować go tutaj, schować, żeby to tak nie wisiało, nie? No i będzie wszystko już ok. No i tak jak mówiłem, mam dwa takie. No i zobaczymy, jak to się będzie spisywać. No wiadomo, to już praktycznie wiosna. No to już takich mrozów nie ma. To chyba raczej na następny rok. Zobaczymy. No ale myślę, że przy takich niewielkich mrozach to będzie można z tego odzyskać trochę ciepła. Także myślę, że z tego coś będzie.